W 1568 roku w lochu pod katedrą w Toledo inkwizytorzy przywiązali kobietę o imieniu Elvira del Campo do drewnianego krzesła. Wsunęli jej do ust zimne, metalowe urządzenie, segmentowany mechanizm, który rozszerzał się przy każdym obrocie śruby jeden klik, drugi, trzeci. Jej szczęka rozciągnęła się poza granice wytrzymałości. Ale tu zaczyna się perwersyjny geniusz. Gdy uwolniono ją 6 godzin później, nie było żadnych widocznych śladów, żadnych siniaków, żadnej krwi. Tylko kobieta, która już nigdy nie miała mówić wyraźnie i dobrowolne zeznanie, na które Kościół mógł się powołać. Ale to nawet nie jest najgorsza część. To, co za chwilę zobaczysz, nie dotyczy wyłącznie średniowiecznych tortur. To opowieść o systematycznej, 356-letniej kampanii wymierzonej szczególnie w kobiety, a trzy powody tej kampanii sprawią, że spojrzysz na współczesną politykę w zupełnie innym świetle. Pod koniec tego materiału zrozumiesz, dlaczego historycy aktywnie próbowali ukryć tę historię i dlaczego 70% ofiar inkwizycji stanowiły kobiety. To nie jest przypadek. Oto czego za chwilę się dowiesz. Po pierwsze, o brutalnym schemacie ekonomicznym, który uczynił bogate wdowy ulubionymi celami świętego oficjum. Po drugie, o narzędziach tortur zaprojektowanych specjalnie dla kobiecych ciał, które Kościół wymazał z oficjalnych zapisków. A po trzecie, o tym, jak te niewidzialne tortury pozwoliły inkwizycji zachować świętą reputację, jednocześnie niszcząc całe rody. Nie odchodź, bo w ciągu najbliższych 8 minut rozpoznasz te same schematy we współczesnym świecie, a to rozpoznanie może dosłownie ratować życie. Zanim wejdziemy głębiej, muszę ci powiedzieć coś jeszcze. Tylko 12% osób oglądających ten kanał ma włączoną subskrypcję. Jeśli ta historia cię szokuje, jeśli cię złości, jeśli zmusza do myślenia, kliknij przycisk subskrypcji, bo w przyszłym tygodniu ujawniam średniowieczne podziemie aborcyjne, które Kościół przez wieki próbował wymazać. A teraz porozmawiajmy o tym, dlaczego to właśnie kobiety stały się celem Hiszpania. Rok 1478. Król Ferdynand i królowa Izabela ustanowili hiszpańską inkwizycję. Powiedziano ci, że chodziło o polowanie na heretyków i nawracanie Żydów. To wersja oficjalna. Prawdziwa misja? Kontrola i zysk, a kobiety, zwłaszcza kobiety z władzą, majątkiem lub wiedzą, były idealnymi ofiarami. Oto liczby, których historycy nie nagłaśniają.
Według kompleksowych badań Gustawa Henningsona i Jaime Contrerasa, analizujących 44 tysiące procesów inkwizycyjnych, od 60 do 70% oskarżonych stanowiły kobiety. Pomyśl o tym. W społeczeństwie, w którym to mężczyźni posiadali ziemię, mieli władzę polityczną i kontrolowali religię. Kobiety jakoś miały reprezentować większość zagrożeń duchowych. To się nie trzyma logiki. Chyba że zrozumiesz, co naprawdę się działo. Hiszpańska inkwizycja była pionierem czegoś wyjątkowo podstępnego – cichej tortury. Podczas gdy mężczyźni oskarżeni o herezję trafiali na łamaniec, urządzenie, które widocznie wyrywało stawy ramion i bioder, lub na strappado, po którym zostawały oczywiste uszkodzenia stawów, kobiety doświadczały czegoś innego. Tortury. Wobec nich były projektowane z myślą o trzech konkretnych celach. Cel 1. Zostawić minimalne widoczne ślady. Siniaki znikające w ciągu tygodni, uszkodzenia wewnętrzne, których nie dało się zobaczyć, trauma psychiczna, której nie dało się udowodnić. Cel 2. Atakować narządy rozrodcze. Nie tylko po to, by wywołać ból, ale by zniszczyć płodność, seksualność i fizyczną zdolność do macierzyństwa. Cel trzeci. Zniszczyć wiarygodność. Nie tylko wydobyć zeznanie, ale sprawić, by kobieta wyglądała na histeryczną, urojoną, z natury niewiarygodną. Dlaczego to ma znaczenie dziś? To, czego zaraz się dowiesz, nie jest tylko historią. To schemat, wzór działania, według którego systemy autorytarne kontrolują kobiece ciała, majątek i autonomię, jednocześnie zachowując pozory legalności i moralności. Kiedy go zobaczysz, rozpoznasz go wszędzie. Ale oto pytanie, którego nikt nie zadaje. Dlaczego właśnie kobiety? Odpowiedź nie jest taka, jak myślisz, to nie religia, to nie zabobon. To trzy precyzyjnie obliczone strategie, które uczyniły kobiety najbardziej opłacalnym i najłatwiejszym do kontrolowania celem w całej historii Hiszpanii. Pozwól, że pokażę ci pierwszą z nich. I ostrzegam, kiedy zrozumiesz ekonomiczny motyw, wszystko inne nabierze przerażającego sensu. Wyobraź sobie, że jesteś wdową w Toledo w roku 1485. Twój mąż umiera i nagle stajesz się jedną z najbogatszych kobiet w mieście. Dziedziczysz jego kupiecki interes, trzy nieruchomości w dzielnicy żydowskiej i tyle złota, by żyć samodzielnie do końca życia. Właśnie stałaś się niebezpieczna.
Oto wzorzec, który pojawia się w 40% przypadków dotyczących kobiet oskarżanych przez inkwizycję. Zamożne wdowy i niezamężne kobiety posiadające majątek to nie spekulacja. Archivo Histórico Nacional, Narodowe Archiwum Historyczne Hiszpanii, zawiera tysiące zapisów o konfiskatach majątków. Z datami oskarżeń odkryli coś przerażającego. Szczyty idealnie się pokrywają. Przejdźmy krok po kroku, jak działał ten system. Krok 1. Kobieta dziedziczy majątek. Staje się widoczna, podatna na atak i cenna. Krok 2. Anonimowe doniesienie. Może złożył je konkurent w interesach. Może siostrzeniec, który chce odzyskać spadek, a może sąsiad, który pożąda jej ziemi. Inkwizycja akceptowała anonimowe oskarżenia. Nie wymagano żadnych dowodów. Krok 3. Areszt i proces. Ciężar dowodu zostaje odwrócony. To ona musi udowodnić swoją niewinność. I tu właśnie kluczowa staje się cicha tortura. Krok 4. Zeznanie wymuszone torturą, ale sonuć. I to jest najważniejsze, torturą, która nie pozostawia trwałych, widocznych śladów. Krok 5. Konfiskata majątku. 1/3 trafia do korony, 1/3 do kościoła. 1/3 finansuje samą inkwizycję, wszyscy zyskują, z wyjątkiem kobiety. Pozwól, że opowiem ci o Marii González. W 1485 roku ta zamożna wdowa z Toledo została oskarżona o judaizowanie, potajemne praktykowanie żydowskich rytuałów. Dowód? Anonimowy list. Została aresztowana, a inkwizytorzy użyli na niej narzędzia zwanego pająkiem. Metalowego żelaza o kształcie pazurów, rozgrzanego do czerwoności, które rozrywało tkankę piersi bez natychmiastowych, widocznych śladów na zewnątrz. Po 6 godzinach Maria przyznała się do wszystkiego, do spotkań z demonami, do profanowania Eucharystii, do uczenia córki żydowskich modlitw. Nic z tego nie było prawdą. Wszystko było prawnie wystarczające. Jej majątek skonfiskowano w ciągu tygodnia. Jej córki zostały pozbawione spadku i szans na dobre zamążpójście. Kościół wzbogacił się o dokładnie 3000 dukatów. I tu właśnie ujawnia się geniusz cichej tortury. Kiedy akta procesu stawały się dokumentami publicznymi 3 miesiące później, siniaki Marii już zniknęły, a obrażeń wewnętrznych nie dało się zobaczyć. Zeznanie wyglądało na dobrowolne. Kościół zachowywał reputację miłosiernego, podczas gdy systematycznie ograbiał kobiety z majątku. Ale wiesz co? Motyw ekonomiczny to był tylko wierzchołek góry lodowej.
Prawdziwy powód, dla którego kobiety stały się celem, sięgał znacznie głębiej niż pieniądze, bo inkwizycja nie tylko kradła majątki, odbierała coś znacznie cenniejszego. Druga strategia wymierzona była w jedną formę władzy, której kobiety nigdy nie mogły całkowicie oddać, a kiedy zrozumiesz, czym ta władza była, okrucieństwo zaczyna układać się w logiczną, zimną kalkulację. Oto statystyka, od której krew zastyga w żyłach. 60% oskarżeń wobec kobiet dotyczyło zarzutów związanych z seksualnością, położnictwem lub tak zwaną magią miłosną, nie herezji, nie odstępstw religijnych. Kobieca wiedza i kobiece ciało. Dlaczego? Bo położne kontrolowały coś, co Kościół desperacko próbował zmonopolizować. Władzę nad życiem i śmiercią. Pomyśl, czym była średniowieczna położna. Podejmowała decyzje medyczne bez pytania księży czy męskich lekarzy, niosła wiedzę przekazywaną matce i córce przez pokolenia, wiedzę o antykoncepcji, aborcji, uśmierzaniu bólu podczas porodu. Funkcjonowała całkowicie poza męską, instytucjonalną kontrolą. Była pod każdym względem nie do ujarzmienia. Dlatego inkwizycja stworzyła kategorię tortur specjalnie zaprojektowanych, by tę władzę zniszczyć. Nie tylko zadać ból, ale zaatakować właśnie te organy, które czyniły kobiety niebezpiecznymi. Pozwól, że opiszę ci trzy urządzenia, których nie znajdziesz w większości podręczników historii, bo są zbyt niewygodne, by o nich pisać. Po pierwsze, rozpieracze dopochwowe metalowe urządzenia w kształcie bulw, wkładane do pochwy, a następnie rozszerzane za pomocą śrub. Powodowały rozdarcia wewnętrzne, zakażenia i często trwałe uszkodzenie narządów rozrodczych. Celem nie było wymuszenie zeznania, celem była sterylizacja. Po drugie, rozpruwacze piersi. Czteroramienne pazury, czasem rozgrzewane, zaprojektowane do rozrywania tkanki piersi, rany zewnętrzne goiły się, ale wewnętrzne uszkodzenia często uniemożliwiały karmienie. Znów nie chodziło o zeznanie. Chodziło o zniszczenie zdolności do macierzyństwa. Po trzecie, tortura wodna, stosowana szczególnie na dolnej części brzucha. Kobiety zmuszano do wypicia ogromnych ilości wody, podczas gdy wywierano nacisk na pęcherz i macicę. Pęknięcia narządów były częste, widoczne ślady prawie żadne. Te techniki nie powstały przypadkiem. Pojawiają się w Directorium Inquisitorum, podręczniku inkwizytora napisanym przez Nikolausa Immericha w 1376 roku. Rozdział 14 szczegółowo opisuje tortury zróżnicowane ze względu na płeć. Kościół nie tylko na to pozwalał, on to systematyzował. Pozwól, że opowiem ci o Isabel de la Cruz w 1529 roku Izabel pracowała jako położna w Guadalupe. Kiedy pewna szlachcianka urodziła martwe dziecko, Izabel stała się kozłem ofiarnym oskarżenie. Pakty z demonami, które rzekomo powodowały śmierć niemowląt. Pod torturą, rozpieraczem dopochwowym Izabel przyznała się do latania na sabaty, obcowania z demonami i używania mikstur do zabijania dzieci w łonie matki. Została spalona żywcem. Ale to, co wydarzyło się po jej egzekucji, jest jeszcze bardziej przerażające. W Guadalupe współczynnik śmiertelności matek potroił się. Dlaczego? Bo pozostałe położne uciekły lub zeszły do podziemia. Wiedza medyczna zniknęła. Kobiety i noworodki umierały wprost z tego powodu. Inkwizycja nie atakowała tylko pojedynczych kobiet. Atakowała kobiecą wiedzę jako taką. Stworzyła medyczne średniowiecze, które trwało całe pokolenia. Ale to nic w porównaniu z tym, co nadchodzi dalej. Bo ekonomiczne grabieże i kontrola reprodukcji były brutalne. Ale trzecia strategia była czystą wojną psychologiczną. Wiem, że robi się coraz mroczniej, ale jeśli wciąż oglądasz, to znaczy, że fascynują cię brutalne prawdy historii tak samo jak mnie. Upewnij się, że masz włączoną subskrypcję, bo w przyszłym tygodniu ujawnię średniowieczne podziemie aborcyjne i tajną sieć kobiet, które zachowały tę wiedzę mimo wysiłków inkwizycji. A teraz pokażę ci najbardziej niszczącą psychicznie broń, jaką Kościół kiedykolwiek stworzył. Wyobraź sobie, że jesteś torturowana tak długo, aż przyznasz się do latania na miotle, do współżycia z demonami, do jedzenia nieochrzczonych dzieci, do rzeczy niemożliwych, do rzeczy szalonych. A potem, kiedy już się przyznasz, inkwizytorzy wskazują na twoje zeznanie jako dowód na to, że kobiety są z natury kłamliwe, histeryczne i niewiarygodne. To gaslighting jako polityka instytucjonalna. I wymagał tortur, urządzeń zdolnych złamać umysł kobiety, pozostawiając ciało na tyle nienaruszone, by mogła pojawić się na sali sądowej. Urządzenie 1. Zaciski na język. Żelazne klamry unieruchamiające język podczas procesu, uniemożliwiające kobietom bronienie się. A gdy w końcu mogły mówić, uszkodzenia sprawiały, że ich mowa była niewyraźna, bełkotliwa, co wyglądało jak pijacki bełkot albo opętanie. Urządzenie 2. Kołyska topielca, tak zwane ducking stool, powtarzane zanurzanie pod wodę aż do niemal utonięcia, a potem reanimacja, żadnych siniaków, żadnych złamanych kości, tylko trauma. A gdy kobieta po wszystkim odwoływała swoje zeznania i wskazywała na tortury, zapisy sądowe pokazywały jedynie, że Że zmieniła wersję, co było traktowane jako dowód kobiecej przebiegłości. Urządzenie 3. Pozbawienie snu. W celach izolacyjnych kobiety trzymano bez snu przez 72 godziny lub dłużej. A kiedy stawały przed sędziami, były zdezorientowane, paranoiczne, irracjonalne, czyli dokładnie takie, jak to powinna wyglądać czarownica. Pozwól, że opowiem ci, co stało się z Elwirą del Campo, kobietą wspomnianą na początku tego filmu. W 1568 roku Elwirę oskarżono o niedojadanie wieprzowiny. To wszystko. To był dowód. Inkwizytorzy aresztowali ją i poddali torturze toca, topieniu wodą, połączonej z gruszką oralną. Przez 6 godzin była wielokrotnie podtapiana, podczas gdy jej szczęka była rozkręcana daleko poza punkt złamania, przyznała się. Oczywiście, że się przyznała. Następnego dnia odwołała zeznanie, mówiąc, że zostało wymuszone. Więc torturowano ją ponownie, przez 8 godzin. Tym razem też się przyznała. Tym razem wystarczyło. Akta jej procesu, które można dziś czytać w archiwach Toledo, opisują zeznanie jako złożone dobrowolnie, bez przymusu. Sędziowie odnotowali, że co prawda raz odwołała swoje słowa, ale po refleksji i modlitwie powróciła do prawdy. Okrucieństwo nie kończyło się na torturach, największe okrucieństwo tkwiło w dokumentacji. Oficjalny zapis sprawia, że Elwira wygląda na niestabilną. Najpierw się przyznaje, potem zaprzecza, potem przyznaje się ponownie. Sprawia, że inkwizytorzy wyglądają na cierpliwych i miłosiernych. I tworzy precedens prawny. Zeznania kobiet są z natury niewiarygodne. Ale oto coś, o czym nikt ci nie powie. I tu robi się naprawdę złowieszczo, inkwizycja prowadziła nienaganne, precyzyjne dokumentacje. A współcześni historycy, analizując te zapisy, zauważyli coś przerażającego. Wykształcone kobiety były atakowane nieproporcjonalnie częściej kobiety, które znały łacinę, kobiety, które miały książki, kobiety, które mogły potencjalnie udokumentować to, co im robiono. Ciche tortury nie służyły jedynie ukryciu śladów przed opinią publiczną. Służyły zniszczeniu wiarygodności świadków, zanim te kobiety w ogóle mogłyby zeznawać. Ale nikt ci nie powie także tego. Tu nie chodziło tylko o kontrolę nad pojedynczymi kobietami. Ostateczny cel był jeszcze mroczniejszy i dotknął pokoleń, które jeszcze się nie urodziły. To, co za chwilę usłyszysz, jest najniepokojącym odkryciem, jakiego dokonali współcześni badacze i wyjaśnia, dlaczego Hiszpania potrzebowała kilku dodatkowych stuleci, by dogonić resztę Europy.
W latach 90. XX wieku zespół hiszpańskich historyków zrobił coś bez precedensu. Prześledzili linie rodzinne ofiar inkwizycji do przodu w czasie, śledząc córki, wnuczki i prawnuczki. To, co odkryli, było tak wstrząsające, że zmieniło nasze rozumienie tego, czym inkwizycja właściwie była. Kobiety pochodzące od oskarżonych czarownic miały o 85% niższy poziom piśmienności, niższe wskaźniki małżeństw i mniejszą szansę posiadania własności niż ich rówieśniczki. Nawet trzy pokolenia później. Pozwól, żeby to do ciebie dotarło. Tortura jednej kobiety w roku 1520 statystycznie decydowała o tym, czy jej prawnuczka w roku 1620 będzie umiała czytać. To nie były skutki uboczne, to był celowy projekt. Oto mechanizm: torturujesz matkę, wymuszasz publiczne wyznanie win. Nazwisko rodziny zostaje na zawsze powiązane z herezją, córki stają się nie do wydania za mąż. Żadna szanująca się rodzina ich nie przyjmie. Nie mogą dziedziczyć majątku, bo splamione rodowe linie tracą prawa prawne. Nie mogą wstąpić do klasztoru, bo Kościół je odrzuca. Zostają służącymi, prostytutkami albo żebraczkami. A ponieważ tortura była niewidzialna, rodzina nie mogła udowodnić przemocy, nie mogła szukać sprawiedliwości, nie mogła nawet opowiedzieć swojej historii, bo wyglądałoby to jak obrona herezji. Geniusz tkwił w niewidoczności. Widoczne tortury tworzą męczenników. Ciche tortury tworzą wstyd. Pozwól, że pokażę ci skalę tej destrukcji. Szacunkowo 150 tysięcy kobiet zostało oskarżonych w samej Hiszpanii między 1478 a 1834 rokiem. Jeśli każda z nich miała średnio dwie córki, które dożyły dorosłości, a te córki miały swoje córki, patrzysz na efekt domina, który dotknął miliony kobiet, a teraz robi się naprawdę mrocznie. Inkwizycja rozumiała ekonomię behawioralną, zanim to pojęcie w ogóle powstało. Oni zamienili strach w broń. Kobiety nauczyły się: nie ucz się czytać. Piśmienność kojarzono z herezją. Nie gromadź majątku, bogactwo przyciągało oskarżenia. Nie praktykuj medycyny, położnictwo było równoznaczne z samobójstwem. Nie żyj niezależnie, wdowy były celem. Historyczne konsekwencje są mierzalne. Upadek edukacji. Poziom piśmienności kobiet w Hiszpanii w XVIII wieku był mniej więcej taki, jaki poziom piśmienności kobiet we Francji osiągnął w XVI wieku, stracono 200 lat postępu. Utrata wiedzy medycznej. Gdy zniknęły położne, śmiertelność matek gwałtownie wzrosła. Historycy szacują tysiące nadmiarowych zgonów kobiet, bezpośrednio spowodowanych prześladowaniem położnych, dewastacja ekonomiczna.
Odsetek kobiet posiadających własność spadł z około 30% w XV wieku do mniej niż 5% w XVII wieku. To 25-punktowy upadek kobiecej siły ekonomicznej. I jest coś, co nadal mnie prześladuje. Inkwizycja oficjalnie zakończyła działalność w 1834 roku. Ale wzorce społeczne, strach przed edukacją kobiet, podejrzliwość wobec kobiet posiadających majątek, założenie, że zeznania kobiet są niewiarygodne, przetrwały jeszcze całe stulecie. Urządzenia tortur zniszczono, lochy zamknięto, ale niewidzialne szkody trwały przez pokolenia. Na tym właśnie polega cicha przemoc. Wymazuje własne ślady z historii, podczas gdy jej skutki odbijają się echem przez czas. Więc co robimy z tą wiedzą? Hiszpańska inkwizycja stworzyła plan działania dla autorytarnej kontroli kobiet przez niewidzialną przemoc i systemy prawne. Udowodniła, że nie potrzeba komór gazowych ani masowych grobów, aby zniszczyć populację. Wystarczą systemy, które działają po cichu, które same siebie dokumentują jako legalne, które sprawiają, że ofiary wydają się współwinne własnemu zniszczeniu. I te wzorce, one nie wyginęły. Dziś w krajach na całym świecie kobiety aktywistki znikają w ośrodkach zatrzymań, gdzie tortury nie zostawiają śladów, gdzie zeznania są wymuszane i przedstawiane jako dobrowolne, gdzie rodziny są niszczone przez pokolenia, przez systematyczne wykluczenie ekonomiczne i społeczne. Lekcja nie polega na tym, że żyjemy w czasach hiszpańskiej inkwizycji. Lekcja jest taka. Kiedy przemoc jest niewidzialna, historia może zostać przepisana. Dokumentacja ma znaczenie, świadkowie mają znaczenie. Wierzenie kobietom, kiedy mówią o systemach stworzonych, by je uciszyć, to ma największe znaczenie. Dlatego chcę, żebyś pomyślał, pomyślała o czymś. I jeśli możesz, napisz w komentarzu, ale proszę, zrób to bezpiecznie. Jakie ciche systemy kontroli istnieją dziś w Twoim kraju? Jakie formy przemocy zostały zaprojektowane tak, by nie zostawiały śladów? Które instytucje dokumentują własną legalność, podczas gdy systematycznie niszczą konkretne grupy społeczne? Jestem naprawdę ciekaw, jakie wzorce dostrzegasz. I wierzę, że ta rozmowa, ta wspólna dokumentacja to sposób, by zapobiec powtórzeniu się tych wydarzeń. Jeśli ten materiał zmusił cię do myślenia, jeśli cię rozzłościł, jeśli chcesz wiedzieć więcej, zasubskrybuj. Bo w przyszłym tygodniu zagłębię się w coś, co Kościół przez stulecia próbował wymazać, średniowieczne podziemie aborcyjne i powód, dla którego Kościół nie potrafił go zniszczyć. Poznasz kobiety, które ocaliły wiedzę medyczną, które budowały tajne sieci, które ryzykowały spalenie, by zachować kobiecą autonomię. To historia o oporze i nie będziesz chciał jej przegapić.
Dziękuję za obejrzenie. I pamiętaj, historia to nie tylko przeszłość. To umiejętność rozpoznawania wzorców, zanim zaczną się powtarzać.